Jednoślad kropka p l.
Siemka, cześć, tutaj Leszek. Przed chwilą odebrałem e, wyjątkowy motocykl, który, no nie będę ukrywać, osobiście mnie bardzo się podoba. Ducati Scrambler, Scrambler sześćdziesiąt dwa jest to maszyna e, o pojemności czterysta centymetrów sześciennych, posiadająca dwa cylindry chłodzone powietrzem i zauważcie, że e, oba tłoki pracują względem siebie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. To jest dosyć rzadko spotykane, zwłaszcza dziś, e, rozwiązanie. E, jest to oparta oczywiście jednostka napędowa e, na wtrysku. Generuje czterdzieści jeden koni z tego co pamiętam, czyli tutaj już jest czym jeździć, zwłaszcza że mamy do czynienia z czymś małym, względnie małym, kompaktowym, wykonanym w taki minimalistyczny sposób. E, Nie ma tutaj zbędnych elementów, nie ma zbyt dużo plastików. Jest to z jednej strony bardzo surowy sprzęt, ale z drugiej strony maszyna, która daje naprawdę mnóstwo przyjemności z jazdy. I być może wam już to mówiłem, ostatnimi czasy od co najmniej dwóch sezonów zaczynają kręcić mnie scramblery właśnie ze względu na styl i ze względu na to, jak tutaj się siedzi i jak się prowadzi tego typu motocykl, że jesteśmy wyluzowani, zrelaksowani, niczego nie musimy udowadniać, nie bolą nas nadgarstki, nie bolą nas plecy. To jest jak dla mnie motocykl, który jest po prostu takim wyznacznikiem motocyklowego chilloutu dla tych, którzy głównie chcą czerpać właśnie przyjemność, a nie performance podczas jazdy, którzy chcą jeździć zarówno po mieście, unikać korków, jak i dla tych, którzy czasami w weekend gdzieś dalej chcieliby pojechać. I, i do tego, i do tego ten motocykl się nadaje, zwłaszcza że można go wyposażyć w pierdyliard różnych akcesoriów, które będą e, kustomizować ten sprzęt typowo pod nas, więc rzadko też się zdarza, że na stronie producenta można po prostu skonfigurować motocykl tak jak samochód i dobierać dodatki, decydować, jaką chcemy mieć kanapę, jak, jaki chcemy mieć wydech, jakie chcemy mieć elementy chromowane i tak dalej, i tak dalej. Jednak słuchajcie, dzisiaj nie o Ducati Scrambler tak naprawdę, a o bardzo kontrowersyjnej kwestii, bo będzie dzisiaj o pieniądzach, słuchajcie. Ten motocykl, jak wam już chyba wspomniałem, kosztuje trzydzieści siedem tysięcy złotych. I ktoś powie, kurczę, za trzydzieści siedem tysięcy złotych to można kupić, no nie wiem, samochód nowy z salonu, Dacię. Ale powiem wam, że a, wielu ludzi kupuje drogie motocykle nie tylko ze względu na, a, nie tylko ze względu na to, że chcą jeździć na dobrym sprzęcie, ale również dlatego, ponieważ szukają e, optymalizacji podatkowej. I to też często właśnie, jak z kimś rozmawiam odnośnie na przykład drogich samochodów na, na ulicy, to różne osoby są zdziwione, kurczę, to naprawdę ci ludzie biorą e, te samochody wszystkie w leasingach po to, żeby płacić mniejsze podatki. Tak, bo to tak zazwyczaj działa. Najłatwiej koszty dla firmy jest e, generować za pośrednictwem zakupu jakiegoś środka lokomocji, czyli samochodu czy też motocykla. Jeżeli ktoś ma dobrze prosperującą firmę i płaci wysokie podatki, to dla niego fajnym rozwiązaniem może się okazać na przykład zakup takiego motocykla jak ten za trzydzieści siedem tysięcy złotych i płacenie co miesiąc raty leasingowej, która e, obniża zarówno kwotę V A T u, jak i również kwotę wydawanego e, co miesiąc podatku dochodowego, więc to też e, musicie mieć na względzie, że często ludzie tacy biorą motocykle ze względu na fiskusa. <laughs> I mm, to, o czym też wielu ludzi zapomina, to że w ogóle jest taka możliwość, że każdy motocykl można wziąć w kredycie albo w leasingu i tak naprawdę w krajach Europy Zachodniej czy w Ameryce promil samochodów i promil motocykli jest kupowanych za gotówkę, bo często jest tak, że to się po prostu nie opłaca. Są na przykład tworzone przez niektóre marki dedykowane programy finansowania danych sprzętów, e, czyli na przykład mamy leasing, e, za którego zapłacimy jeden procent wartości pojazdu, czyli niewiele, jest to poniżej wartości inflacji na przykład w Polsce, choć nie wiem, czy my mamy teraz inflację, czy dalej mamy deflację, nieważne. W każdym razie są to dosyć symboliczne wartości. No, ma się czym odpychać. Są to dosyć symboliczne wartości, e, które mm, sprawiają, że nie opłaca się wydawać gotówki. Już lepiej tę gotówkę, którą mamy przeznaczoną na e, zakup motocykla, włożyć na lokatę, czy w jakiś inny sposób jej zainwestować, na przykład w, w swojej działalności gospodarczej, a motocykl czy samochód kupić po prostu na raty albo, albo w leasingu, ponieważ faktycznie te oferty dedykowane, oferty tak zwane dealerskie, są na tyle atrakcyjne, że koszty związane na przykład z pięcioletnim leasingiem wyniosą nas, strzelam, osiemset złotych w skali pięciu lat. Moim zdaniem to akurat e, nie jest dużo. E, stąd też właśnie czasami warto jest się zastanowić, czy oby na pewno musimy mieć e, motocykl czy samochód wzięty za naszą kasę. Wiele osób mówi, kurczę, ale przecież jak ja to biorę w leasingu, to to nie jest zarejestrowane na moje, to nie jest mój motocykl. Wiem, że wiele osób chciałoby mieć taki komfort psychiczny polegający właśnie na tym, że oni są wpisani do tego dowodu rejestracyjnego, ale czy w rzeczywistości coś nam to daje oprócz polepszonego samopoczucia? Moim zdaniem nie, zwłaszcza że niektóre firmy oferują e, taki schemat, że po pięciu latach, na przykład po pięciu latach eksploatacji danego e, motocykla można go po prostu oddać, wymienić na, na jakiś tam inny, przez co nie musimy się jakoś mentalnie e, przywiązywać do naszych dwóch kółek.
I nie wiem, ja wtedy akurat też spałbym spokojnie, bo tak, maszyna jest ubezpieczona, nie dość z tego względu, że drogi sprzęt naprawdę warto jest ubezpieczyć pod kątem A C. E, druga kwestia to jest taka, że jeżeli coś się stanie, to i tak odpowiedzialność ubezpieczeniowa właśnie spoczywa na towarzystwie, u którego mamy polisę. To po pierwsze. Jeżeli coś się stanie w sensie mechanicznym, gwarancyjnym, to zazwyczaj przez ten okres leasingu, tam powiedzmy trzech czy czterech lat, posiadamy gwarancję, którą tam powiedzmy jeszcze możemy w razie czego rozszerzyć. Ja jestem taki trochę nieśmiały na tym scramblerze, ale to jest mój trzeci kilometr, jaki przejeżdżam na tej maszynie. <laughs> Powiem wam, że naprawdę uwielbiam ten klimat. Mam pełne e, wyczucie tej maszyny, ponieważ jest, no wydaje mi się naprawdę niewielka, przynajmniej takie sprawia wrażenie e, siedząc za kierownicą. Bardzo łatwo się prowadzi, fantastyczne hamulce, Brembo swoją drogą. Silnik, który bardzo przyjemnie brzmi, bardzo przyjemnie się wkręca na obroty. No czterdzieści koni, to, to już jest moim zdaniem coś. I jak na taką maszynę, jeżeli ktoś z was nie szuka e, co chwilę pretekstów do ścigania się po mieście, w pełni wystarczające. Jak dla mnie, słuchajcie, jakbym miał brać dla siebie moto, to czterysta centymetrów i czterdzieści koni. Dla mnie świat i ludzie, zwłaszcza że jeżdżę głównie po mieście motocyklem. No już nie mówiąc właśnie o tym stylu, który mi się strasznie podoba. Tylko jestem trochę nieodpowiednio ubrany. Do takiego scramblera bardziej pasuje taka delikatna skóra, kask typu jet, okulary takie typowe pilotki, jak z amerykańskiego filmu. No i ten kolor też mi leży, przyznam szczerze. Zawieszenie też miękko pracuje. Z tyłu jest monoabsorber, z przodu powiem wam szczerze, że jeszcze nie zwróciłem uwagi, czy są zwykłe lagi, czy to są odwrócone. A nie, zwykłe lagi, ale dosyć miękkie, pasujące do charakteru tego sprzętu. Włosi jednak mają to coś, jeżeli chodzi o, o motocykle. Naprawdę bardzo przyjemnie się jeździ w korku tym. I też nie wiem, czy wy to słyszycie, ja wiem, że ten mikrofon mocno to odcina, ale brzmienie jest naprawdę rewelacyjne. Fajnie wyważony, pocieszny sprzęt. Po prostu uśmiech, uśmiech mam na ustach i e, boję się właśnie, że zakocham się do tego stopnia, że w moim prywatnym portfolio, portfolio motocyklowym znajdzie się właśnie sześćdziesiąt dwa Scrambler od Ducati.
No a jakbym kupował motocykl, to oczywiście, że w leasingu, a nie, a nie za gotówkę. Eee, właśnie wracając do naszego tematu, ponieważ też widzę, jakie mam korzyści z tego, e, jakie mam w cudzysłowie ulgi od naszego państwa e, z tytułu posiadania motocykla, który będzie zarejestrowany po prostu na firmę, na prowadzoną działalność gospodarczą. Więc pod tym względem warto jest rozważyć taką opcję e, i nie zawsze warto jest wydawać gotówkę, nie zawsze warto jest też po prostu e, fizycznie zbierać na, na dany sprzęt. I e, oczywiście ktoś mi zarzuci, że ja mówię od strony przedsiębiorcy, czyli od kogoś, kto prowadzi działalność gospodarczą, ale w swoim życiu też kupowałem kiedyś samochód, jak nie miałem jeszcze firmy, kupowałem na kredyt i też udało mi się skorzystać właśnie z dedykowanej oferty, która była bardzo dobrze oprocentowana, czyli oprocentowana w taki sposób, że żaden bank, e, idąc do niego z ulicy, nie dałby mi kredytu, który jest na poziomie dwa przecinek dziewięć procent w skali roku. To jest po prostu e, niewykonalne otrzymać taki kredyt, na przykład gotówkowy. Co do ubezpieczenia, to też byłem zaskoczony, że wielu dealerów, także motocyklowych, posiada tak zwane pakiety dealerskie ubezpieczenia O C A C, które no, są powiedzmy o te co najmniej trzydzieści procent, tak myślę, niższe od takiej zwykłej oferty rynkowej, która jest przedstawiana przez tych kilkunastu ubezpieczycieli w Polsce. Tunel. Okazja do sprawdzenia, jak brzmi ten, ten krótki i niezwykle minimalistyczny układ wydechowy. Jest fajnie, jest fajnie, jest uśmiech. Szkoda tylko, że sezon się kończy i że prognozy są tak beznadziejne. Też mi się bardzo podoba pomysł z tym e, obrotomierzem, e, ojeju, obrotomierzem, z tym zestawem wskaźników tak naprawdę, które są all in one, e, są bardzo czytelne. E, coraz bardziej podoba mi się właśnie ten taki motoryzacyjny minimalizm. Ale jednocześnie jest bardzo miła niespodzianka e, w postaci zestawu L E D ów sygnalizujących odcięcie zapłonu. Choć to też nie jest taka maszyna, w której bardzo często będziemy korzystać <laughs> z takiego zakresu obrotów, takiego nieco hardkorowego już. No i tak naprawdę razem ze mną możecie, w cudzysłowie oczywiście, na żywo e, przeżywać chociażby trochę tych emocji, które budzi u mnie ta maszyna, na której jadę pierwszy raz w życiu i to są pierwsze moje kilometry na, na Ducati Scrambler. I naprawdę uwierzcie mi w moje szczere zafascynowanie tą maszyną.
N- nie ma się tutaj absolutnie do czego doczepić. Można się doczepić do ceny, ale no tak jak wam mówię, no zawsze musicie mieć na względzie, że za jakość po prostu trzeba płacić. Jeżeli chcecie mieć do czynienia z motocyklem, który będzie mógł być w razie potrzeby z wami na lata, to to jest ta maszyna i tutaj każdy detal jest dopracowany. No to jest po prostu e, moim zdaniem jedna z kwintesencji e, włoskiej motoryzacji. Bardzo mi się podoba charakter tej maszyny. No nie ma się do czego doczepić. Po prostu jestem podjarany i myślę, że w weekend zrobię wiele e, kilometrów na Ducati Scrambler sześćdziesiąt dwa, bijąc się z myślami, czy oby na przyszły sezon takiego motocykla, wiecie, nie pogadać z kimś trzeba, zapytać, czy może uda się wytargać jeszcze jakiś fajny rabat. Pod tym względem moja praca jest po prostu niebezpieczna. Że w niektórych sprzętach człowiek może się zakochać, a serce nie słucha. A myślę o Scramblerze od czasu, kiedy pierwszy raz go zobaczyłem na jakichś targach i ja już go samym wyglądem tak naprawdę <laughs> byłem gotowy kupić. Ale nie miałem okazji jeździć. Teraz nadarzyła się taka okazja, że przez kilka dni u nas w redakcji będzie właśnie ten egzemplarz, no który szczerze mówiąc mógłby zginąć gdzieś w naszym, w naszym garażu. Na zawsze <laughs> i nie wrócić do importera. Fajna, fajna jest też ta kierownica, te gripy wyglądają może na niekomfortowe, ale są naprawdę bardzo miękkie. I kierownica też jest fajnie wyprofilowana, jest szeroka. Bardzo po prostu wygodnie się jeździ, jedzie w taki y, sposób, który mam wrażenie, że nie będzie męczyć, nawet jeżeli jednorazowo e, powiedziałbym, że chcę pokonać, nie wiem, strzelam, sześćset kilometrów, przejechać się powiedzmy z Katowic na, y, do Gdyni. Byłbym gotowy ruszyć na tym sprzęcie w tak daleką podróż. Przy czym musicie też wiedzieć, że Ducati Scrambler jest to ukoronowanie kilkudziesięciu lat tradycji właśnie tej włoskiej marki. Jest to bardzo fajny pomysł na to, żeby pojawić się w oldschoolowym i coraz bardziej modnym segmencie motocykli. Wierzę, że jakbym y, przyjechał do, do taty tym motocyklem, to, to też bym mógł mieć dosyć sporą zagwozdkę i, i na pewno ten sprzęt bardzo by mu się spodobał.
Przez, przez ten taki klasyczny właśnie styl. On się też troszeczkę, mam wrażenie, e, klasycznie prowadzi i ten silnik też w taki sposób troszeczkę vintage'owy pracuje. Jednakże jest wspierany przez e, nowoczesny układ wtryskowy, no i też generuje dosyć sporą moc jak na e, czterysetkę, bo to jest czterdzieści koni, a w przeszłości, jeszcze dwadzieścia lat temu, tego typu silniki miały co najmniej o, e, o dwadzieścia procent mniejszą moc. Żegnam się z wami, zachęcam was do subskrypcji, wjeżdżam do swojego garażu, który dzisiaj jest w remoncie. No i do zobaczenia po weekendzie w jednoślad kropka p l i na moim vlogu Szybcy i Wolni. Zabieram go na weekend, nie zostanie tutaj. <laughs>
Jednoślad kropka p l.